Witam Cię serdecznie. W tym nagraniu tak naprawdę chcę poruszyć temat znowu stawiania sobie celów, bo przypomniała mi się taka bardzo ciekawa historia, anegdota właściwie z filmu, z bajki Alicja z Krainy Czarów, kiedy zapytała się kota, dokąd ma iść, a kot zapytał z kolei ją, a dokąd zmierzasz, dokąd chcesz dojść? Ona mówi, nie wiem dokąd. To on odpowiedział, to nie ma znaczenia, dokąd pójdziesz. Dlatego, że ważne jest to, jaki obierzesz cel w swoim działaniu. Jeżeli nie masz celu w swoim działaniu, które podejmujesz, to tak naprawdę nie ma większego znaczenia, bo jeżeli nie określiłeś, czego chcesz, to tak naprawdę nie masz konkretnej, utartej drogi. Dlatego zachęcam Cię do tego, abyś określił sobie jasny cel. Cel na przykład na dzisiejszy dzień, co chcesz zrealizować, bo tak chwilę wiesz, dużo o tych celach mówi. Tu nie chodzi o to, żebyś od razu budował cele na 20 lat, chociaż to ma też znaczenie, to jest strategia. Ale jeżeli będziesz każdego dnia sobie stawiał cele dnia, to wiem, że będziesz w stanie zrealizować je, ponieważ będziesz w stanie je łatwiej zweryfikować, łatwiej kontrolować jeden dzień i patrzeć, co wyszło, co nie wyszło, niż na przykład miesiąc czy rok, dlatego że to jest niestety w czasie odroczone. Ale jeżeli będziesz postępował krok po kroku, to zrealizujesz to bardzo szybko i bardzo realnie. To tyle w tym nagraniu. Pozdrawiam serdecznie, życząc Tobie miłego dnia. Cześć!